Siema ludzie, ja jestem TheBlazejek12, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagraj w Minecraft na modach. Oto mój nowy mod, Reis Mini Map. Tutaj w prawym górnym rogu. Mam też nowego tekstur packa i to jest tekstur pack, jak on się nazywał? DokuCraft Hike. O jest. To szczegół. Zapomniałam tego, modloadera. Dobrze, a więc co dzisiaj w tym odcinku? Spróbuję się gdzieś osiedlić. Będzie to gdzieś tutaj. Tu wszystko będzie pięknie, ładnie. O, tu sobie zrobimy domek. Tu sobie zrobimy domek. Bierzemy deski, kobla trochę i zaczynamy robić domek. Jak widzicie, nagrywam teraz nową nagrywarką, która się nazywa Hypercam. Jest ona, no nie powiem, że lepsza. To tak trochę się przycina, jak się to nagrywa, ale jest trochę lepsza. Mogę nią nagrywać więcej niż 10 minut. No właśnie, włączę sobie stoper, bo ja zapomniałem znowu. I bym coś źle zrobił. Dobra. I start. Okej, dobra. To teraz się zaczęło. <laughs> Dobra, oczyścimy trochę miejsce i zrobimy teraz tak. Tutaj będzie wejście do domku podwójne. No, to za gościu. No gościu, chcesz dostać z siekiery? No właśnie. <laughs> Odwróć się. O, sorki za katar. No trochę chory jestem. Dobra. Tutaj bierzemy, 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 bierzemy. Tutaj. Tu, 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 tu. I tutaj, tu. Okej. Tak będą wyglądać nasze kontury naszego domu. Kontury naszego domu. Dobrze. Teraz robimy obróbkę. La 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 la. <clears throat> Jakbyście chcieli, to wysyłajcie mi jakieś pożyteczne mody, które są fajne i ciekawe i łatwo je zainstalować. No nie, byle jakie mody byle by były jakieś. Ojej. I po prostu chciałbym, żebyście mi wysłali jakieś mody ciekawe, żeby nasza seria była bardziej barwna. O, dobra. Nie ma więcej, widzę. Workbench. Workbench. Dobra. Miejmy tak. I łóżko. Łóżko co postawimy na razie tutaj. No kurczę, chcesz dostać. Ech, nie ma lipy. Trzeba na normal. Dobra. Okej, śpimy. Poczekamy tam, aż dzień zrobi. Okej, jest dzień. Potworów na horyzoncie żadnych nie widać. Dobra. No to idziemy rąbać drzewka.
I mam fajny pomysł. Okej. I robimy. <clears throat> O, będzie fajnie wygląda ten domek. Już go widzę. Dobra. Tutaj mam tutaj jeszcze świnki, prosiaczki, wszystko. Możemy sobie trochę uzupełnić nawet zapas wełny i jedzonka. Dobra. Okej. Białe drewno tutaj jest. Jeszcze brzoza. Dobra. Dobra, jest brzoza. Aha, tyle chyba już wystarczy, bo nawet za dużo wezmę, ale dobra. Będzie na dach jeszcze. Okej. Mam przyjemnych sąsiadów i to dobrze. Ale ten jest wyjątkowo upierdliwy. Cobblestone'a trzeba jeszcze wykopać. To jeszcze już zrobiłem taką pierwszą... Kurczę, jak dziwnie tą łopatę trzyma. Jakiś karabin, kurde. A tam widzę już jest dżungla. To sobie zrobimy taki pierwszy otwór kopalniany tutaj zrobimy. No super. Nie, no ja mam farto takich rzeczy, kurczę. Dobra, trzeba to jakoś tu rozkopać. To jakoś umiejętnie wejść. Żeby tu jakiś mnie monster nie zjadł. Oho, ja się boję. Boję się, boję się. Dobra. Jakbyście zauważyli to, że za chwilę będę tak krzyczał, jak tu jakiegoś potwora spotkam, to no, normalne w moim przypadku. No, dobra. A już nagrywamy z 6 minut na oko. No. Tutaj kobla się trochę zbiera. O, tutaj jeszcze sam wyzbieramy trochę. I będziemy dokończali domcio. Ile mam tego kobla? Dobra, powinno wystarczyć. Oj, mój miecz. Okej, to idziemy. Tutaj jest jakieś wyjście. Dobra. Tutaj stawiamy, tutaj. Oj, ta chyba świnka chce być moim obiadem dzisiejszym. Jak tak bardzo się prosi, to dobra. Chodź tu, świnko. No nie ma nic. Co za świnka.
Co za świnka. Niewiarygodna. Ui, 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 ui. Tutaj postawiłem, tutaj też. Tu. O matko. Dobra, tu, tu, tu i tu. Dobra. Pierwsza faza zrobiona, teraz druga. Co zmienić to na deseczki. I robimy. Okno. Okno, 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 okno. To będzie dom z widokiem na wszystko. Tu wszędzie będą okna. Dobra. Tak. Aha, dobra. I jeszcze tutaj. Okej. Dobra, mam 62. Okej, dirt, dirt, dirt. I potrzebuję workbencha. Bum, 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 bum. Oj, bum. I bum. Niestety tylko zwykłe wychodzą schodki. Okej, dobra. Trzeba zrobić tak, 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 okej. A nie, tutaj będzie coś innego. Tutaj inaczej będzie. Czy tak będzie fajnie wyglądało? Nie, tam jakoś tak... Nie, to jest głupie trochę. Tu to wstawię te białe będę tutaj wstawiał. Dobra. O nie, mój schod. Egg. Dobra. Wchodzimy znowu na górę. To będzie potrzebne. Dobra. I bum. Jakoś to wygląda, nie powiem, że źle. Ale także nie powiem, że dobrze. Dobra. To jeszcze tutaj nie będę stawiał, bo tak będzie bardzo epicko wyglądało. Dobra. Tutaj postawimy. I tu, i tu, i tu, i tu. Z prędkością światła podążamy. Tak, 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 tak. O, właśnie tutaj jest taki przypadek, że będzie trzeba zrobić inaczej. Tutaj będzie O, tutaj O, i tutaj O, i tutaj O, i tutaj O, i tu też O. Zabrakło nam osów. O. Ej, dobra.
4. Tak, ustawię. O, dobrze. Nie, bo chyba nie będzie tak, ale jeszcze tak zostawię. O, dobra. Taka mieszanka. Okej. Okej, dobra. Dobrze, bierzemy schodki. I bum. A także tutaj bum. Dobra, teraz zobaczymy, jak to wygląda z przodu. Nie powiem, że źle. Fajnie wygląda. Tylko trzeba będzie jeszcze więcej tych desek zebrać. O kurczę, głodny jestem. Trzeba zrobić piecyk. Piecyk, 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 piecyczek. I wkładamy tutaj bewsztyczki. Nam się będzie piekło. Dobra. Teraz jeszcze tutaj wejdę i będę... Ja bo tutaj to zostawię. To zostawię. Dobra, to się później jeszcze zrobi. O, tak będę robił. O, dobrze. Tak. A. I tu będzie nie tak. Tylko tak. O kurde. Ojej, ale mnie katar bierze. I takie albo nie, tak jest fajnie. Tak się zostawić, co tam. Dobra. Desek już brak. Kotleciki. Mniam. Dobra, już będę powoli kończył. No i tak, pamiętajcie mnie komentować, subskrybować, lajkować, pisać komentarze, wszystko robić co najlepsze. I cześć i pozdrowienia i cześć, cześć i czołem.